Po całym mieście chodzą słuchy, że lubisz takich jak ja. Nie ma co się opierać, kwiatuszku.
Dla ciebie panno var Attre! Kim jesteś? Co tu robisz? Odpowiadaj natychmiast, bo wezwę straż!
Wybacz pani, że się zakradam. Jestem Geralt, przyjaciel Barda Jaskra.
Geralt z Rivii? Ten słynny wiedźmin z pieśni?
Co tu robisz, przybłędo? Jak się tu dostałeś? Nikt nie wchodził od frontu. Klnę się na wielkie słońce, panienko.
Nic nie mów. Daj mnie to załatwić. Wasz słowa to Fryderyk François de Bergerac, nowy nauczyciel szermierki, prawda? Prowadź go do sal treningowych. Ja wkrótce dołączę.
Ale pani to Wiedźmin. Tak mówił jeszcze przed chwilą pod drzwiami.
Kapitanie, czy naprawdę uważasz, że Rosa var Attre będzie trenować z byle gamoniem, który mieni się szermierzem? Otóż ród var Attre zawsze stawiał na najlepszych. Dlatego tatko zatrudnił Wiedźmina. Prowadź go do sal treningowych, migiem!
Tak jest, panienko. Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Ja też.
Panienka Roza to kapryśna bestia, a jak dobędzie ostrza, nie zna litości. Drewniany weź. I uważaj, żeby panienki nie Za mną.
Ty jesteś moim nowym nauczycielem? No, no. Tym razem tatko się postarał. Zaczniemy od drewnianych mieczy. Muszę wiedzieć, ile jesteś wart.
A niech to. Dobra walka. Jesteś znacznie lepszy niż ten poprzedni.
Właściwie nie jestem instruktorem szermierki.
Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś?
Czy ja mam omamy? Wydawało mi się, że już rozmawialiśmy w ogrodzie.
W ogrodzie? A tak, w ogrodzie. To mówiłeś, że po co przyszedłeś?
Zanim spytam, muszę powiedzieć, że nieźle władasz mieczem, chociaż przy uniku za bardzo odsłaniasz lewą stronę.
Wiem, nie potrafię wyplenić tego nawyku. Liczyłam, że w Novigradzie tatko znajdzie kogoś, kto mi z tym pomoże. Ale nie mydlij mi oczu. Sam przyznałeś, że nie przyszedłeś tu, żeby udzielać mi lekcji. Nie ze mną te numery, Geralt.
Przyszedłem zapytać o twojego nauczyciela retoryki, Jaskra.
<laughs> Nauczyciela retoryki? <laughs> Dobre sobie. Retoryki to on miał nas uczyć, ale zamiast tego grał, śpiewał i wyobrażał sobie nie wiadomo co.
Ale jednak łączyła cię z nim jakaś relacja.
Jeśli relacją nazywasz to, że się za mną uganiał, to i tak nic nas nie łączyło. Moja siostra zabawiła się kosztem nas obojga. No, dość tego gadania. Stawaj, rewanż! Aj!